8 września to dzień dobrej wiadomości. Zapytaliśmy mieszkańców Szczecina, jakie informacje otrzymali bądź przekazali właśnie dzisiaj.
Nazywam się Hussein Mohamed Yusuf. Dobrą wiadomość, którą usłyszałem, to jest, że dzień jest słoneczny. A drugą dobrą, którą dzisiaj miałem, to jest to, że moja ulubiona klientka przyszła, no i zrobiliśmy super, super fajną fryzurę. To jest dzisiejszy dzień, dobrą wiadomość, którą otrzymałem.
Nazywam się Ewelina Goworko. Dzisiaj dzień zaczął się od ładnej też pogody, jak koledzy wcześniej. Dobrą wiadomość dzisiaj usłyszałam, jak przyszłam do pracy, że mój szef mi powiedział, że ładnie wyglądam. Będę miała dzisiaj dużo pracy, więc dużo się dzisiaj zarobi. Generalnie rzecz biorąc, no, <laughs> żadnych dobrych wiadomości. No.
Zbyszek Stolarczyk. Dzisiaj otrzymałem bardzo fajną wiadomość. W zasadzie to wiadomość, zaproszenie. Zostałem zaproszony na degustację win z Nowego Świata do Krakowa. Za 2 tygodnie się tam wybieram. Jestem szczęśliwy.
Jestem zadowolony, bo dentysty byłem, wszystko mi poszło dobrze. Zęba mi zrobili i buty zrobili mi ortopedyczne. I dobra wiadomość dla mnie. I się cieszę, że już mam buty ortopedyczne.
Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Malinowski. Dobrą wiadomością dla mnie było dzisiaj to, że jest śliczna pogoda i piękne panie chodzą po ulicach i większość ludzi jest zadowolona.